Przez 3 lata katował, rzucał o ścianę, głodził i pozostawiał bez opieki. Oprawca psa Franka, Stanisław W., dziś usłyszał wyrok za znęcanie się nad zwierzęciem ze szczególnym okrucieństwem.
Przeprowadzonej interwencji i z przeprowadzonego wywiadu środowiskowego wynikało, że się znęca właściciel nad tym psem, że został ten pies rzucany po ścianach, że właśnie przebywa na mrozie dłuższy czas, po prostu nie jest jakby do domu wprowadzany. Pierwsze drzwi do klatki schodowej są zamknięte, więc pies cały czas dopóty, dopóki sąsiedzi go nie wpuścili na klatkę schodową, chociażby przebywał na dworze. No i z tego wynikało, że no, trzeba odebrać tego pieska.
Prokurator żądał dla oskarżonego 6 miesięcy pozbawienia wolności oraz zakazu posiadania zwierząt przez okres 5 lat.
Wysoki Sądzie, już na etapie postępowania przygotowawczego zgromadzono materiał dowodowy, z którego wynikało sprawstwo oskarżonego. Materiał tego dostarczyli przesłuchani w sprawie świadkowie, którzy wprost wskazali na zachowanie oskarżonego, które było podstawą ogłoszenia mu tej treści zarzutu. Wysoki Sądzie, stąd też mając na uwadze wyniki postępowania przygotowawczego i postępowania tutaj sądowego i dowodów zgromadzonych na etapie postępowania sądowego, ja wnoszę uznanie oskarżonego za winnego popełnienia zarzucanego mu aktem oskarżenia czynu i Wysoki Sądzie wymierzenie za ten czyn kary 6 miesięcy pozbawienia wolności, bezwzględnej kary 6 miesięcy pozbawienia wolności i Wysoki Sądzie na zasadzie artykułu 35 ust. 3a ustawy o ochronie zwierząt orzeczenie zakazu posiadania zwierząt na okres 5 lat.
Obrońca Stanisława W. prosił o jego uniewinnienie.
Jedyne, co można panu może zarzucić, to to, że no, pies nie chodził z nim na spacer i nie chodził na smyczy, ale pies był tak do pana przywiązany, że zawsze był w pobliżu. To był pies łagodny i no, może nie było konieczności trzymania go bez przerwy na smyczy. Także nie ma tutaj żadnych dowodów wskazujących na to, żeby pan się znęcał. Jest jedno zeznanie, no może niekorzystne dla pana oskarżonego, ale złożone przez sąsiada, z którym pan jest skonfliktowany, no, który tutaj opisywał jedno zdarzenie, ale myślę, że nie może ono być podstawą do skazania pana oskarżonego.
Sam oskarżony doprowadzony na rozprawę z więzienia, w którym aktualnie odbywa karę, w mowie końcowej nie przyznał się do winy, bo jak sam mówi, lubi zwierzęta i nie zrobiłby im nic złego.
Ja po prostu lubię zwierzęta i nie zrobiłbym nikomu krzywdy, bo trzymałem pierw jedną suczkę i po niej właśnie jest ten, po tej suczce był ten piesek.
Sąd nie dał wiary zeznaniom oskarżonego oraz świadków zaprzyjaźnionych z oskarżonym i uznał oskarżonego winnym zarzucanego mu czynu, skazując go na bezwzględną karę pozbawienia wolności.
Oskarżonego Stanisława Uznaje za winnego popełnienia zarzucanego mu czynu opisanego w części wstępnej wyroku, to jest występku z artykułu 35 ust. 1a ustawy z dnia 21 sierpnia 1997 roku o ochronie zwierząt i za czyn ten na podstawie powołanego przepisu wymierza mu karę 5 miesięcy pozbawienia wolności. Na podstawie artykułu 35 ust. 3a ustawy z dnia 21 sierpnia 1997 roku o ochronie zwierząt orzeka wobec oskarżonego środek karny w postaci zakazu posiadania zwierząt na okres lat 3.
No jest to wyrok, który nas jako Straż dla Zwierząt zadawala, żeby to było przykładem dla innych, że no, znęcanie się nad zwierzętami i po prostu ustawa o ochronie zwierząt, która daje właścicielom psów to, że nie tylko można się z nich cieszyć i mieć zadowolenie, ale również nakłada na nich obowiązki szczepienia, leczenia, odpowiedniego dobrostanu zwierząt. No i wyrok, który dzisiaj zapadł, jest wyrokiem, który może przestraszyć innych, żeby właśnie w ten sposób nie postępować.
Bo Franek biedny dalej szuka domu. Jak wiecie Państwo już z dzisiejszej rozprawy, Franek jest pieskiem, który został bardzo poszkodowany przez los i przez swojego właściciela. Wyrok usłyszeliśmy dzisiaj. Dlatego ja bardzo apeluję i do Państwa, i do wolontariuszy, i do wszystkich, którzy mają wielkie serca i mają otwartość też siebie, żebyśmy pomogli Frankowi. Franek został odebrany dzisiaj z interwencji, zgodnie z informacją, którą dostałam też od przedstawiciela Straży dla Zwierząt. Przebywa pod opieką Fundacji w Jedlinie Zdroju, a więc apeluję do Państwa, pomóżmy Frankowi, pomóżmy mu znaleźć ciepły, wreszcie dobry dom, który otoczy go opieką i gdzie będzie miał pełną miskę, ciepłe serca i co jeszcze, i to, czego potrzebują nasi przyjaciele, a więc przede wszystkim dobrych właścicieli.
Osoby zainteresowane gdzie mają dzwonić?
Osoby zainteresowane na pewno mogą dzwonić bezpośrednio do Straży dla Zwierząt, która też otacza opieką wszystkie zwierzęta. Mogą dzwonić oczywiście też do mnie. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie jako radna i jako mieszkanka też Jedliny i powiatu. Proszę również pamiętać, bo chciałam też również podkreślić, że Straż dla Zwierząt i wszystkie fundacje, które opiekują się zwierzętami, opiekują się tymi zwierzętami na terenie naszych gmin i opiekują się na terenie całego powiatu. A więc też apeluję jeszcze raz do Państwa, jeżeli widzicie takie przypadki osób, które znęcają się nad zwierzętami, widzicie przypadki, gdzie nasi przyjaciele są pozbawieni tych podstawowych zabezpieczeń, zgłaszajcie na policję, zgłaszajcie do Straży Miejskiej. One na pewno będą zgłaszały bezpośrednio tę interwencję również do Straży dla Zwierząt i dla fundacji, które na pewno się zajmą tymi zwierzakami. I pamiętajmy o tym, że zwierzęta nie są rzeczą, są naszymi przyjaciółmi i dbajmy o nie.